Cześć, zapraszam Was na trening wzmacniający core, czyli konkretnie mięśnie tułowia, brzuch, ale również plecy. Nie zapomnimy również o pośladkach. Dlaczego ten trening jest bardzo istotny? Nie tylko dlatego, że dzięki temu poprawicie shape w talii i odsłonicie swoje six-packi, ale przede wszystkim zabezpieczycie cały swój układ mięśniowo-stawowy, wzmocnicie tułów, dzięki temu będziecie mogli wykonywać w lepszy sposób, z lepszą techniką bardzo wiele ćwiczeń, bo, bo core, mięśnie tułowia są potrzebne do wykonania każdego ćwiczenia. Będziemy wykonywać piętnaście powtórzeń. W tym treningu naprawdę przede wszystkim, podkreślam to jeszcze raz, najistotniejszy jest technika wykonania ćwiczenia, utrzymanie napiętych mięśni tułowia, właśnie tego core'u, o którym wspomniałem. To jest kluczowe. Dopiero później w drugiej, w drugiej części ćwiczenia koncentrujemy się na tempie wykona-, wykonywanego ćwiczenia. W tym wypadku wolniejsze tempo znaczy dłuższy czas pracy mięśni pod napięciem, a docelowo lepsze efekty. Także koniec tego gadania, piętnaście powtórzeń w każdym ćwiczeniu, startujemy. Jak widzicie, już jestem w pierwszej pozycji, także kluczowa technika. Próbujecie wyobrazić sobie, że odrobinę zbliżacie miednicę do żeber. Tutaj brzuch jest aktywny, cała boczna taśma mięśniowa aktywna. Unosimy nogi, pośladki również pracują. Dociskamy rękę do kolana. Prostujemy całość. Najistotniejsze w tym ćwiczeniu, nie możecie pozwolić na to, żeby tułów się ruszał. Wyobrażacie sobie, że tułów jest takim stołem albo sztywnym betonowym klockiem, który ani drgnie. Za chwilę pokażę Wam wersję łatwiejszą. Schodzimy na podpór na kolanie, zmniejszamy dźwignię, dzięki czemu łatwiej jest utrzymać tułów i dalej pracujemy w podobny sposób. Pamiętaj przede wszystkim, co jest głównym celem ćwiczenia, czyli wzmacnianie tułowia, aktywny brzuch, aktywna boczna taśma mięśniowa, dodatkowe napięcie tylko stymuluje większą pracę tułowia. To jest kluczem tego treningu. Za chwilę przejdziemy na drugą stronę. Jeżeli chodzi o przyjęcie pozycji, łokieć w linii z barkiem, możesz odrobinkę na starcie położyć go bliżej, skierować bliżej pachy. Wychodzimy, aktywujemy tułów I zaczynamy pracę. Całe ciało w jednej linii. Pośladek mocno trzyma, ale trzyma również cały brzuch, tułów, głowa utrzymana w linii z tułowiem. Super. Nie jest wcale to łatwy trening, ale naprawdę wa- warto go dodawać. Nie bój się przejść do łatwiejszej wersji. Pamiętaj przede wszystkim jakość. Więcej zyskasz, wykonując łatwiejszą wersję ćwiczenia z lepszą techniką niż odwrotnie. Tak jest. Ostatnie powtórzenie. Za chwilkę przejdziemy do podporu przodem. Wzmocniliśmy boczne taśmy mięśniowe, pracowały solidnie pośladki, a za chwileczkę przejdziemy do podporu. Ważne. Zaktywuj brzuch, wykonaj lekkie tyłopochylenie miednicy. Sprawdź, czy twoje pośladki są napięte, czy twój brzuch jest napięty. Jeżeli wszystko działa, patrzymy i idziemy do góry. Nie pozwól, żeby w trakcie odrywania ręki od maty twoje ciało chodziło na boki. Cały czas czujesz aktywny, napięty brzuch. Jeżeli czujesz, że obciążenie przechodzi na odcinek lędźwiowy, przejdź do łatwiejszej wersji. Również w tym ćwiczeniu mamy łatwiejszą wersję. Schodzimy klasycznie na kolana, aktywujemy tułów i lecimy dalej. Brawo. Zasady się nie zmieniają, a poziom trudności tak? Przede wszystkim starając się utrzymać możliwie najlepszą jakość ćwiczenia. Brawo. Kolejne ćwiczenie za nami. Za chwileczkę przechodzimy dalej na start. Wznosy bioder, odrobinę odpoczną ręce. Położymy pięty blisko pośladków. Zaktywujemy brzuch, sprawdzamy, czy wszystko gra. Sprawdzamy, czy nie ma przerwy między odcinkiem lędźwiowym a matą. Aktywujemy pośladki i wychodzimy do góry. Teraz przede wszystkim pracują pośladki. Pracuje część lędźwiowa prostownika. Super.
Chwilę utrzymaj napięcie za każdym razem. Nie puszczaj aktywnego brzucha. Wczuwaj się w pośladki. To właśnie one mają wykonać ten ruch. Unikaj nadmiernego przeprostu. Jak będziesz mieć aktywny brzuch, to całe ciało utrzyma liniowość. Super. I jeszcze do tego lepiej będziecie czuć pracujące pośladki. Brawo. Końcóweczka. Ostatnie powtórzenie. Tak jest, mamy to. Pośladki palą, ręce chwilę odpoczęły, także możemy je znowu wykorzystać. Przechodzimy powoli do leżenia na brzuchu. Teraz dość e, trudne zadanie, ale na pewno możliwe do wykonania. Staramy się zbliżyć ręce nad biodrami i chwila odpoczynku. Wyobrażamy sobie, że przez chwilę unosimy się w powietrzu, odrywamy klatkę piersiową, odrywamy uda, napinamy pośladki, wzmacniamy całą tylną taśmę mięśniową. Dodatkowy ruch rąk i ramion powoduje mobilizację stawu ramiennego. Z pewnością ciało Wam podziękuje za to ćwiczenie, mimo że w trakcie będziecie zapewne się męczyć, ale dzięki temu poprawicie postawę ciała, pozbędziecie się okrągłych pleców, wzmocnicie mięśnie ściągające łopatki, wyprostujecie swoje ciało, a docelowo możecie się również pozbyć wielu dolegliwości w odcinku piersiowym, lędźwiowym, więc naprawdę warto poświęcić trochę czasu na solidny trening, na wykonanie jak najlepszych powtórzeń i cieszyć się pełną sprawnością ciała. Super. Mamy to. Cały trening za nami. Pot na czole jest, także mimo że trening wzmacniający, specjalistyczny, ukierunkowany głównie na wzmocnienie tułowia, to można się przy tym zmęczyć. Piąteczka dla Was. Do zobaczenia.